Sanie Durun. Oto jest bakłażan. Warzywo, które łączy w sobie niesamowity smak z imponującymi korzyściami zdrowotnymi. Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj zagłębimy się w świat bakłażana, warzywa nie tylko pysznego, ale i bardzo pożywnego. Znany w Hiszpanii jako berenjena, a w Indiach jako brinjal. Ten wszechstronny składnik podbił serca i żołądki ludzi na całym świecie, a każdy region szczyci się własnymi, unikalnymi sposobami jego przyrządzania. Piękno bakłażana tkwi w jego zdolności do odnajdywania się w najróżniejszych potrawach. Niezależnie od tego, czy zdecydujemy się go upiec, usmażyć, ugotować czy zamarynować, zawsze zachwyca swoim smakiem. Ta wszechstronność sprawiła, że stał się on podstawą wielu kuchni świata. Tak, dobrze słyszeliście. Bakłażan nie jest zarezerwowany tylko dla kuchni tureckiej. Bakłażan jest wykorzystywany w wielu różnych kuchniach na całym świecie. Jego wyjątkowy smak i korzyści zdrowotne urzekły ludzi na całym świecie. Bakłażan można śmiało nazwać obywatelem świata. Od Azji, przez Europę i Afrykę, aż po Amerykę, wszędzie zostawił swój ślad. Jego piękno tkwi również w różnorodności. Podobnie jak tęcza, występuje w różnych kolorach i kształtach. Chociaż najczęściej spotykamy go w kolorze fioletowym, dostępne są również bakłażany zielone, białe, a nawet żółte. Każdy kolor wnosi do kuchni własny charakter i subtelne różnice smakowe. Bakłażan, który na surowo może mieć lekko gorzki smak, po ugotowaniu nabiera naturalnej słodyczy i przyjemnej konsystencji. Świat kulinarny oferuje niezliczone możliwości przyrządzania bakłażana, z których każda obiecuje pyszne doznania kulinarne. Od sycącego baingan bharta po aromatyczne curry z bakłażana i dymny baba ganoush, pasta z bakłażana, każda potrawa podkreśla wyjątkowy smak, jaki bakłażan wnosi na nasze stoły. Niezależnie od tego, czy zdecydujemy się go upiec, usmażyć, ugotować na parze czy dusić, bakłażan zachowuje swój smak i wartości odżywcze. Gotowanie na parze to świetny sposób na wykorzystanie wszystkich zalet bakłażana. Bakłażan jest prawdziwą skarbnicą witamin i minerałów, co czyni go prawdziwym superfood. Od witaminy C, przez witaminę K, witaminę B sześć, tiaminę i niacynę, po magnez, fosfor i miedź. Bakłażan to prawdziwa bomba witaminowa. Zapraszamy do wspólnej podróży po świecie bakłażana. Poznamy jego różne odmiany, wartości odżywcze i sposoby przyrządzania, które zainspirują Was do włączenia tego wszechstronnego warzywa do codziennej diety. Dołączcie do nas i odkryjcie sekrety niesamowitego świata bakłażana, delektując się jego wyjątkowym smakiem i korzyściami zdrowotnymi. Uprawa bakłażana to prawdziwa sztuka.
Roślina ta preferuje ciepłe temperatury, dobrze zdrenowaną glebę i dużą ilość słońca. Pole pełne dorodnych bakłażanów to widok, który zapiera dech w piersiach. Każda kultura ma swoją własną interpretację bakłażana, co tworzy prawdziwą mozaikę smaków i podkreśla jego wszechstronność. Od włoskiej pasta alla norma po bliskowschodni baba ganoush, bakłażan znalazł swoje stałe miejsce na stołach na całym świecie. Bakłażan stał się prawdziwie globalnym składnikiem, zdobiącym menu na całym świecie i inspirującym do kulinarnych popisów. Jego wyjątkowy smak i zdolność do uzupełniania szerokiej gamy smaków i składników sprawiają, że jest on jeszcze bardziej ceniony w kulinarnym świecie. Więc następnym razem, gdy natkniecie się na to skromne warzywo, pamiętajcie o jego niesamowitej podróży, która rozpoczęła się w Indiach i podbiła świat. To dowód na to, jak bardzo jedzenie może łączyć ludzi i zbliżać do siebie różne kultury. trzy. Sanie Durun. Podróż bakłażana. Z Indii na cały świat. To historia o tym, jak jedno warzywo przemierzyło czas i kontynenty, łącząc po drodze różne kultury. Historia bakłażana sięga czasów starożytnych. Już w dawnych społecznościach zajmował on ważne miejsce, odciskając swoje piętno na kulinarnej historii ludzkości. Uważa się, że bakłażan po raz pierwszy został udomowiony na terenie Indii. Rolnicy docenili wszechstronność tego warzywa, czyniąc je integralną częścią swoich tradycji rolniczych i kuchni. Istnieją dowody na to, że bakłażan był uprawiany w Indiach już ponad cztery tysiące lat temu. Stał się on nieodłącznym elementem indyjskiego krajobrazu rolniczego, a tradycje kulinarne z nim związane były przekazywane z pokolenia na pokolenie. Starożytne indyjskie pisma często wspominają o bakłażanie, podkreślając jego znaczenie w kulturze i kuchni Indii. Teksty te dostarczają fascynujących informacji na temat tego, jak bakłażan był używany w starożytnych Indiach, zarówno w celach kulinarnych, jak i leczniczych. Z biegiem czasu bakłażan wyruszył w niesamowitą podróż z Indii do Chin. Ułatwiona przez ożywione szlaki handlowe i wymianę kulturową, ta podróż pozwoliła bakłażanowi przekroczyć granice i rozprzestrzenić swoje kulinarne wpływy. Dziś bakłażan podbił świat, stając się ulubionym składnikiem w różnych kuchniach globu. Od włoskiego arcydzieła melanzane alla parmigiana po turecki przysmak Imam Bayildy, bakłażan przekroczył granice geograficzne, stając się prawdziwie globalnym składnikiem. Podróż bakłażana jest świadectwem tego, jak bardzo jedzenie może łączyć ludzi i budować mosty międzykulturowe.
To przypomnienie o tym, jak bardzo nasze kulinarne historie są ze sobą powiązane i jak jedno warzywo może zjednoczyć ludzi ze wszystkich środowisk. Więc następnym razem, gdy będziecie delektować się smakiem pysznego dania z bakłażana, zatrzymajcie się na chwilę i docenicie bogatą historię i dziedzictwo tego niezwykłego warzywa. Bakłażan przeszedł długą drogę, pozostawiając niezatarty ślad w kulinarnej kulturze świata. trzy. Sanie Durun. Uprawa smaku. Sztuka uprawy bakłażana. Aby zapewnić bakłażanowi optymalne warunki do wzrostu i obfitych zbiorów, kluczowe jest odtworzenie warunków panujących w jego naturalnym środowisku. Bakłażan, będąc rośliną ciepłolubną, rozwija się w ciepłym i wilgotnym klimacie. Wybierając miejsce do sadzenia bakłażanów, upewnijmy się, że przez większość dnia jest ono dobrze nasłonecznione. Regularne podlewanie, szczególnie we wczesnych fazach wzrostu, ma kluczowe znaczenie. Utrzymywanie gleby stale wilgotnej, ale nie przelanej, jest niezbędne do prawidłowego rozwoju systemu korzeniowego. Bakłażan preferuje żyzną, dobrze zdrenowaną glebę, bogatą w materię organiczną. Przed sadzeniem zaleca się wzbogacenie gleby dobrze rozłożonym kompostem lub obornikiem, aby poprawić jej żyzność i właściwości drenażowe. trzy. Sanie Durun. Mozaika różnorodności. Kolorowy świat bakłażanów. Świat bakłażanów wykracza daleko poza znane nam fioletowe odmiany. Wybierzmy się w podróż, aby odkryć bogactwo kolorów, kształtów i rozmiarów, jakie oferuje to lubiane warzywo. Od głębokiego fioletu, przez żywą zieleń, po nieskazitelną biel, soczystą żółć, a nawet ognistą pomarańcz. Bakłażany występują w gamie kolorów, które mogą ożywić każdy talerz. Fioletowy bakłażan, najpopularniejsza odmiana, jest łatwo rozpoznawalny dzięki swojej gładkiej, ciemnej skórce. Ma łagodny, lekko słodki smak i po ugotowaniu zyskuje kremową konsystencję. Jednak popularność fioletowych odmian nie powinna przysłaniać innych rodzajów bakłażanów. Zielone bakłażany, o lekko gorzkawym smaku, doskonale nadają się do pikantnych potraw. Białe bakłażany, słodsze od swoich fioletowych kuzynów, najlepiej smakują pieczone lub smażone. Żółte i pomarańczowe bakłażany o unikalnym profilu smakowym mogą dodać pikanterii każdemu daniu. Poza różnymi kolorami, bakłażany występują również w różnych kształtach i rozmiarach. Od długich i smukłych po okrągłe i pulchne, każda odmiana wnosi na stół własną osobowość. Długie, smukłe bakłażany, takie jak odmiana włoska, idealnie nadają się do krojenia w plastry, grillowania lub pieczenia.
Ich wydłużony kształt sprawia, że doskonale nadają się również do robienia bakłażanowych rolat lub zapiekania w lasagne. Okrągłe, małe bakłażany, często nazywane bakłażanami globowymi, cenione są za delikatną konsystencję i doskonale nadają się do faszerowania. Ich kompaktowy rozmiar sprawia, że można je piec w całości lub dodawać do gulaszów i curry. Indie, ze swoimi zróżnicowanymi warunkami agroklimatycznymi, mogą pochwalić się zadziwiającą różnorodnością odmian bakłażana. Od małych i okrągłych po długie i smukłe, każdy region Indii ma swoją własną, lokalną odmianę. Na przykład okrągły, pulchny bakłażan, znany w Indiach jako baingan, ma łagodny, lekko słodki smak i jest często używany do przygotowywania popularnego dania baingan bharta. Z kolei długie, smukłe odmiany idealnie nadają się do smażenia lub dodawania do curry. Niezależnie od tego, czy preferujecie klasyczny fioletowy bakłażan, czy chcecie spróbować bardziej egzotycznych odmian, wszechstronność i atrakcyjność tego lubianego warzywa jest niezaprzeczalna. Więc następnym razem, gdy będziecie na targu, sięgnijcie po koszyk kolorowych bakłażanów i otwórzcie drzwi do świata kulinarnych możliwości. Trzy Sanie Durun. Moc bakłażana. Korzyści zdrowotne. Poza walorami kulinarnymi, bakłażan oferuje szereg korzyści zdrowotnych, co czyni go cennym dodatkiem do każdej diety. Przyjrzyjmy się bliżej zaletom bakłażana i odkryjmy, dlaczego jest on prawdziwą skarbnicą zdrowia. Bakłażan to doskonały wybór dla osób dbających o linię lub chcących zrzucić kilka kilogramów. Znany ze swojej niskiej kaloryczności, jest przyjazny dla sylwetki. Niezależnie od tego, czy liczycie kalorie, czy szukacie pożywnych i niskokalorycznych posiłków, bakłażan można łatwo włączyć do diety. Pomimo niskiej kaloryczności, bakłażan jest dobrym źródłem błonnika, ważnego składnika odżywczego, którego często brakuje w nowoczesnej diecie. Błonnik działa jak miotła dla naszego układu pokarmowego, dodając objętości stolcowi i sprzyjając regularnym wypróżnieniom. Włączenie bakłażana do diety może pomóc w zapobieganiu zaparciom, poprawie zdrowia układu pokarmowego i wspieraniu zrównoważonej flory bakteryjnej jelit. trzy Sanie Durun. Bakłażan. Skarbnica witamin i minerałów. Przyjrzyjmy się teraz imponującemu profilowi żywieniowemu bakłażana i odkryjmy korzyści zdrowotne, jakie ze sobą niesie. Nie dajmy się zwieść jego skromnemu wyglądowi. Bakłażan jest pełen niezbędnych witamin i minerałów, które odgrywają istotną rolę w utrzymaniu naszego zdrowia.
Bakłażan jest dobrym źródłem witaminy C, silnego przeciwutleniacza, który pomaga chronić nasze komórki przed uszkodzeniami powodowanymi przez szkodliwe wolne rodniki. Wspiera również układ odpornościowy, pomagając naszemu organizmowi zwalczać infekcje i choroby. Oprócz witaminy C, bakłażan zawiera witaminę K, która jest niezbędna do krzepnięcia krwi i utrzymania zdrowych kości. Jest również dobrym źródłem witamin z grupy B, w tym witaminy B sześć, która odgrywa kluczową rolę w produkcji energii, funkcjonowaniu mózgu i tworzeniu czerwonych krwinek. Bakłażan nie zawodzi również, jeśli chodzi o zawartość minerałów. Jest dobrym źródłem potasu, ważnego minerału, który pomaga regulować ciśnienie krwi i wspierać funkcje mięśni. Zawiera również magnez, który bierze udział w ponad trzystu procesach zachodzących w organizmie, w tym w regulacji ciśnienia krwi, pracy mięśni i nerwów oraz kontroli poziomu cukru we krwi. Co więcej, bakłażan zawiera mangan, ważny minerał, który działa jako przeciwutleniacz i odgrywa rolę w tworzeniu kości, gojeniu ran i metabolizmie węglowodanów. trzy. Sanie Durun. Bakłażan dla zdrowia. Odkrywamy korzyści zdrowotne. Przyjrzyjmy się teraz imponującym korzyściom zdrowotnym, jakie możemy uzyskać, włączając bakłażana do naszej diety. Od zdrowia serca, przez kontrolę poziomu cukru we krwi, po potencjalne właściwości przeciwnowotworowe, bakłażan ma coś do zaoferowania każdemu. Zdrowie serca jest najważniejsze, a wykazano, że bakłażan ma korzystny wpływ na układ sercowo-naczyniowy. Zawartość potasu w bakłażanie pomaga regulować ciśnienie krwi, zmniejszając obciążenie serca i naczyń krwionośnych. Dla osób z cukrzycą lub tych, którzy chcą kontrolować poziom cukru we krwi, bakłażan może być cennym dodatkiem do diety. Błonnik zawarty w bakłażanie pomaga spowolnić wchłanianie cukru do krwiobiegu, zapobiegając gwałtownym skokom poziomu glukozy we krwi i sprzyjając bardziej stabilnemu poziomowi cukru. Chociaż potrzebne są dalsze badania, niektóre badania sugerują, że bakłażan może mieć właściwości przeciwnowotworowe. Bakłażan zawiera przeciwutleniacze, takie jak kwas chlorogenowy, o którym wiadomo, że wykazuje działanie ochronne przed niektórymi rodzajami raka. Nadal nie jesteście przekonani o mocy bakłażana? Wiadomo również, że poprawia zdrowie skóry i włosów. Wysoka zawartość wody i przeciwutleniaczy pomaga nawilżać skórę od wewnątrz, a bogactwo witamin i minerałów wspomaga zdrowy wzrost włosów. trzy. Sanie Durun. Bakłażan w kuchni indyjskiej. Prawdziwa uczta dla podniebienia.
Nie możemy mówić o bakłażanie bez zanurzenia się w bogatej kulturze kulinarnej Indii. Od żywych i aromatycznych potraw północnych Indii po ogniste i pikantne smaki południa, bakłażan zajmuje szczególne miejsce w kuchni indyjskiej, od wieków rozpieszczając kubki smakowe. Wybierzmy się w kulinarną podróż i odkryjmy jedne z najbardziej lubianych dań z bakłażana, jakie Indie mają do zaoferowania. Żadna kulinarna przygoda z bakłażanem w roli głównej nie byłaby kompletna bez legendarnego Baingan Bharta. To sycące i aromatyczne danie to nic innego jak pieczony bakłażan rozgnieciony z cebulą, pomidorami i aromatycznymi przyprawami. Miłośnicy pikantnych i aromatycznych smaków z pewnością docenią bakłażanowe pikle. Przygotowane z mieszanką gorczycy, kozieradki i szczypty przypraw, te pikle z pewnością pobudzą wasze kubki smakowe. I oczywiście nie możemy zapomnieć o ulubieńcu wszystkich – rajcie z bakłażanem. Ten orzeźwiający, schłodzony sos jogurtowy doskonale komponuje się z bogactwem smaków kuchni indyjskiej. Przygotowany z jogurtu, pokrojonego bakłażana, kminku i przypraw, raita jest idealnym dodatkiem do niemal każdego indyjskiego posiłku. W południowych Indiach bakłażan odgrywa kluczową rolę w różnych curry, gulaszach i dodatkach. Od sambaru, pikantnego gulaszu z soczewicy i warzyw, po rasam, pikantną, aromatyczną zupę z południowych Indii, bakłażan dodaje smaku i tekstury tym lubianym potrawom. Trzy Sanie Durun. Bakłażan. Gdzie smak spotyka się ze zdrowiem. Kończąc naszą podróż po świecie bakłażana, zdajemy sobie sprawę, że to skromne warzywo to prawdziwy dar natury. Dzięki imponującemu profilowi żywieniowemu, licznym korzyściom zdrowotnym, wszechstronności kulinarnej i globalnej popularności bakłażan z pewnością zasługuje na miano superfood. Więc jeśli szukacie pysznego i pożywnego składnika, koniecznie sięgnijcie po bakłażana.